Moi drodzy, doczekaliśmy się czasów ekopatologii. A na czym ta ekopatologia polega? Już śpieszę wyjaśnić. Tutaj mamy taką reklamówkę papierową, która w sklepie kosztuje złotówkę, a tutaj mamy reklamówkę z tworzywa sztucznego, która w sklepie kosztuje pięćdziesiąt groszy. No i powinno być, że ta reklamówka zgodnie z przeznaczeniem ekonomii powinna być tańsza od tej reklamówki z tworzywa sztucznego, a jest na odwrót. I tutaj mamy <clears throat> pierwszy aspekt y, ekopatologii reklamówek makulaturowych lub papierowych. Ale to nie wszystko, bo jeżeli no jest taki fakt, że ta reklamówka z makulatury jest droższa, to znaczy się, że po- potrzebuje większego nakładu energii, żeby ją wyprodukować od tej tańszej reklamówki plastikowej. I tutaj mamy właśnie tą ukrytą e- ekopatologię re- reklamówek z, z, z makulatury. I, zamia- i tak naprawdę to te reklamówki z makulatury, które rzekomo są z, z, odnawialne z, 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 z innych papierów, no to tak naprawdę one produkują więcej odpadów, bo trzeba y, nałożyć, y, potrzebna jest wie, wie, więcej energii, żeby ją wyprodukować, a to się przekłada na to, że y, produkowane jest w procesie produkcji tej reklamówki i, i powstaje więcej odpadów y, niż w procesie produkcji tej reklamówki, która y, no, jest z plastiku i no, dłużej się rozkłada, ale ona generuje w procesie produkcji mniej odpa- y, odpadów, a z kolei no, no, ta, ta, ta reklamówka, ona, ona się szybko rozłoży, no ale w procesie produkcji y, generuje y, mnóstwo odpadów, które są y, trudno rozkładalne.
czego nie widać na pierwszy rzut oka, ale właśnie dlatego nagry- nagrywam ten odcinek, żeby poinformować i uświadomić ludzi, że tak naprawdę to nie jest żadna y, y, ekonomia i dbanie o środowisko, tylko wręcz przeciwnie, to jest właśnie ekopatologia y, reklamówek y, makulaturowych. Tak to wygląda właśnie. I to tyle, co chciałbym powiedzieć na ten temat. Zapraszam do komentowania. Dziękuję za uwagę.